Niezwykłe wydarzenie miało miejsce w szkole podstawowej w Kurowie. Swoją dawną podstawówkę odwiedzili Magdalena i Tomasz Stysiakowie, młodzi siatkarze, którzy odnoszą już spore sukcesy na parkietach i są nadzieją polskiej siatkówki. Magda Stysiak ma dwa metry wzrostu i znakomite warunki do gry w siatkówkę. siedemnastoletnia reprezentantka Polski kadetek obecnie trenuje wraz z młodzieżową kadrą Chemika Police. Jej starszy i jeszcze wyższy brat Tomasz zaczął trenować nieco wcześniej. Aktualnie jest zawodnikiem S M S-u Spała i Skry Bełchatów, jest też reprezentantem Polski kadetów.
Bardzo się cieszę, że dostaliśmy zaproszenie tutaj i ja bardzo mile wspominam pobyt, bardzo mile nauczycielki, wszystko.
Wspomnienia wróciły. Zobaczyliśmy dawnych nauczycieli, można było porozmawiać. Dzieci myślę, że były tak samo uradowane z, z naszego przybycia. No my też jesteśmy w sumie szczęśliwi, skoro mamy taką możliwość, to czemu nie?
Oboje swoją karierę siatkarską rozpoczęli właśnie w szkole podstawowej w Kurowie, gdzie utalentowane rodzeństwo odkryła nauczycielka wychowania fizycznego Ewa Panek. Później były już rozgrywki młodzieżowe w klubie Siatkarz Wieluń, a dalej nauka i treningi w Szkole Mistrzostwa Sportowego. Dziś Magda i Tomasz bardzo rzadko mają okazję wspólnie pojawiać się w rodzinnym domu w pobliskim Turowie. Całe swoje życie podporządkowali bowiem siatkówce.
Jeśli przyjeżdżamy do domu, to bardzo, bardzo rzadko i wtedy jest taki, wiadomo, rodzinny pobyt wszyscy razem, ale bardzo rzadko jest tych, bo raz mnie nie ma, raz Tomka i to jest tak, nigdy nie możemy się jakby razem tak całorocznie spotkać, tak? Ale no wiadomo, ja mam czterysta osiemdziesiąt kilometrów, to też tak nie będę codziennie przyjeżdżać, a co, co weekend mam mecze. Tomek tak samo ma ponad dwieście, tak więc to jest, to jest wiadomo wyrzeczenie być w takich szkołach, w których my jesteśmy, jakby z daleka od rodziny, ale jak przyjedziemy jednak do tych domów, to wiadomo, jest tęsknota i teraz to już za daleko zaszło, żeby po prostu z tego zrezygnować, tak. I ja wiążę sobie z tego tak, że będę jak najbardziej pracować, dążyć do tego, żeby być no, najlepszą siatkarką, tak? I do, to jest moje marzenie i do tego będę dążyć, tak samo pewnie jak brat.
Ja w tym roku kończę liceum i tak naprawdę od tego sezonu zacznie się moje życie takie prawdziwe siatkarskie. Naszym takim marzeniem jakby kadrowym jest powtórzenie tego, co osiągnął rocznik dziewięć siedem. On zdominował całą Europę i świat, nie, nie, nie miał sobie równych. My z rocznikiem dziewięć dziewięć, czyli moim rocznikiem, w kadrze chcemy powtórzyć ich osiągnięcie, no bo nie możemy być lepsi, ale możemy wyrównać, tak? I taki jest plan na tą chwilę. Ciężką pracą, setkami wyrzeczeń, litrami potu i krwi na treningach chcemy to osiągnąć.
Wizyta w szkole była oczywiście okazją do wielu wspomnień. Rodzeństwo Stysiaków odpowiadało też na pytania uczniów. Nie zabrakło autografów i sympatycznych gestów. Dodajmy, że podstawówka w Kurowie jest szkołą, która ma na swym punkcie wiele sportowych sukcesów, nie tylko siatkarskich, ale również w innych dyscyplinach sportu.
Magda i Tomek No, byli, byli bardzo wysocy, więc to już jest taki podstawowy atut do gry w siatkówkę, ale oprócz tego oczywiście mieli bardzo dużo siły, byli no, zwinni, sprytni, no, w ogóle ogólnie wysportowani. No i jeszcze w przypadku Magdy doskonała koordynacja ruchowa. U Tomka może troszeczkę słabsza, ale Magda już od najmłodszych lat, pomimo tego wzrostu, no, miała tą koordynację ruchową, i, i, czyli właściwie miała wszystkie atuty, jakie można sobie wymarzyć, jeżeli chodzi o uprawianie sportu. Dzisiejsze spotkanie to przede wszystkim no, taki sentymentalny trochę też, bo e, no, Magdę widziałam, co prawda, e, tak chyba z pół roku temu, ale Tomka e, nie widziałam już kilka lat, więc e, no, obydwoje tutaj robią wrażenie pod każdym względem praktycznie. Wydorośleli, wzrost robi też swoje. Poza tym no, myślę, że takie, takie wspomnienia jakby nie było i to takie wspomnienia z ich strony tutaj, takie, takim ciepłym słowem tutaj mówione o szkole, no to taki gdzieś tam w sercu takie, takie bardzo przyjemne uczucie rodzi, więc myślę, że wszystkim się podobało i, i, i dzieci były zadowolone i my jako tutaj nauczyciele uczący w tej szkole jesteśmy dumni z takich wychowanków.